Cześć, Sylwek z tej strony. W dzisiejszym materiale porozmawiam z autorem serii komiksowej pod tytułem Dzieci Stwórcy, z Piotrem Biczyńskim o pseudonimie artystycznym Bichuck. Cześć Piotrze.
Cześć. Już tak na wstępie powiem, że prawidłowo ten Bichuck wymawia się Biczek, bo to miała być taka z, po angielsku wersja Biczaka. No ale jak mówisz Bichuck, to nie, nie przeszkadza mi to, bo dużo osób się tak myli. No w sumie jesteśmy w Polsce, no to no po polsku to się czyta Bichuck.
No, wiesz co, powiem ci szczerze, że nawet bym nie pomyślał, <laughs> że inaczej. <laughs> Więc dobrze, że wyjaśniasz. A to, to przy okazji jeszcze wyjaśnij, z czego ta nazwa.
Bichuck?
Mhm.
No po prostu mam taką ksywę Biczek i taką dałem, mam. Tylko że po angielsku.
Dobra. Dobra, rozumiem.
Lep- lepiej brzmi niż taki po prostu Biczak wpisane po polsku na, na komiksie. Myślę, że to by było zbyt trywialne i nie wyglądało tak dobrze.
Mhm. Okej. Dzięki za taką informację. Warto też wiedzieć. Ale jeszcze raz nie przeszkadza ci to, że gdzieś tam się spolszczy tę nazwę. <laughs>
<laughs> Nie, nie, nie. Można nawet nazywać mnie Piotr z Bichucka, tak nawet jest fajniej.
Mhm. No, też ciekawe. I w sumie to chciałbym tobie podziękować za napisanie do mnie i za możliwość poznania właśnie tych trzech komiksów, które mi przesłałeś. A są to Dzieci Stwórcy, pierwszy tom Hieny, drugi tom Podziemna Studnia i trzeci zeszyt Smok Ludojad. Przed tym nagraniem trochę posprawdzałem informacje o, o tobie i powiem, że no, internet nie jest szczodry w, w dostarczaniu informacji na twój temat, więc powiem tobie, co znalazłem i ewentualnie jeszcze byś coś dodał. Co ty na to?
Spoko. Dawaj, co tam znalazłeś?
No, prócz tego, co będzie na końcu, to odsyłam od razu do, do wiadomości po napisach. No jesteś niezależnym twórcą. Twórcą tych trzech komiksów, które przed chwilą pokazałem, ale też jesteś twórcą, czy współtwórcą komiksu Bi Początek, który stworzyłeś wraz z Adamem Indelakiem. Ilustrowałeś też Wielki Deszcz do scenariusza Tomasza Tomaszewskiego i to był w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Masz stronę na Facebooku i także spotkałem, tam zobaczyłem wzmiankę na webcomicsach o twoich przejażdżkach górskich czy rowerowych i w sumie tyle. No niezbyt dużo. No i jeszcze jedna wzmianka związana z, z tym, że Pierwszy tom Dzieci Stwórcy też jest po angielsku, ale za, zaraz do tego przyjdziemy. Co jeszcze mógłbym wiedzieć albo powinienem wiedzieć na temat twórcy Dzieci Stwórcy?
Może zacznę od tego, że w sumie jak ja wyszukuję Bichuck na wyszukiwarce, to nawet jestem zadowolony z tego, ile jest wyszukiwań w porównaniu do tego, co było na początku, czyli tam <laughs> może jedna, a teraz no to pełna strona jedna, więc to już jest sukces.
Mhm.
No tak, nie tylko Dzieci Stwórcy narysowałem, ale właśnie Bi z Adamem Mindelakiem i zilustrowałem Wielki Deszcz. Co można o mnie jeszcze powiedzieć? Że ukończyłem kurs komiksów O P T we Wrocławiu. Uczestniczyłem w paru warsztatach takich dotyczących rysunku. No a poza tym no to nie ukończyłem żadnej Akademii Sztuk Pięknych, więc nie mam nic poza tym, jeśli chodzi o warsztat. Powiem Ci, że jakbyś chciał jeszcze znaleźć jakieś informacje o mnie, no to przeważnie jak jest jakieś wydarzenie, to trzeba zawsze dać opis, nie, że kim jest dany autor, taki krótki opis, no to, no to mniej więcej tak się to przedstawia, tak, O P T skończone.
Mhm.
No i w sumie tyle. No a ogólnie no to jestem po studiach rolnictwa, więc też taka <laughs> ciekawostka, że tutaj studia rolnicze, a, a jednak hobbystycznie rysuję komiksy.
No słuchaj, to profesja profesją, a hobby hobby, więc można naprawdę tutaj wykonywać wiele zawodów, a, a interesować się komiksami, bo dlaczego żeby nie? W niczym to nie przeszkadza. I tak spotkaliśmy się, aby chwilę opowiedzieć, aby się trochę odpowiedział mi na, na pytania związane właśnie z twoim autorskim cyklem komiksowym, jakim są Dzieci Stwórcy. I przy okazji tutaj znalazłem taką ciekawostkę związaną z pierwszym, drugim, trzecim tomem. Bo tak, trzeci tom i od niego zaczniemy. O tak na opak, a dlaczego żeby nie? Trzeci tom Dzieci Stwórcy pod tytułem Smok Ludojad. On miał premierę całkiem niedawno, ponieważ dwudziestego czwartego marca tego roku, więc jest to nowość na naszym rynku. Drugi tom i właśnie tutaj, słuchaj, drugi tom widnieje na Gildii, bo tam też sprawdzałem. Premiera w dwa tysiące dwudziestym.
I to mnie zdziwiło, ponieważ pierwszy tom też tam znalazłem i on jest z dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Więc jak to możliwe? <laughs> No właśnie.
Wow.
Więc jak to możliwe, że drugi tom pojawił się wcześniej niż pierwszy? <laughs>
Nie, no to niemożliwe. Powiem ci, że to chyba jest y, ta data dwa tysiące dwudziesty pierwszy na Hienach to raczej y, wynika z tego, że to dodruk był, bo Hieny były wcześniej od Podziemnej Studni.
No właśnie, no to kiedy? Kiedy to zostało wydane? Aha.
Hieny były chyba właśnie w dwa tysiące dziewiętnastym, dwa tysiące dwudziestym jakoś tak. To było na Rumi trzeciej części premiera. I potem y, pocisnąłem drugą część, czyli Podziemną Studnię i w rok y, ją skończyłem. Y, no i potem była taka dłuższa przerwa, jeśli chodzi o Smoka Ludojada, ze względu na to, że pracowałem nad y, Bi i Wielkim Deszczem.
Mhm. Czyli premiera była e, trzy lata temu, tak?
Także
W dwa tysiące dwudziestym.
tak, tak, tak.
A dodruk był e, rok później. Rozumiem.
Tak, jeśli chodzi o Hieny.
Mhm. No i, no i tutaj już e, zostało to wszystko roz, e, rozwiane, bo tak się zastanawiałem. E, znaczy,
No widzisz, ciekawa zagadka wyszła.
e, prawda?
<laughs> Nawet nie wiedziałem, no.
Zaskoczyłem cię tym. <laughs> Tak. I to jest początkowe. Początkowe takie informacje. I teraz będziemy krok po kroku przechodzić do samych komiksów. Teraz wziąłem pierwszy tom, pierwszy zeszyt, tak, który miał premierę w dwa tysiące dwudziestym, Hieny. Jest to mm, miękka okładka, zeszytowy w sumie taki format, zszywany też komiks. I, i o czym? O czym on jest? Może ja się tutaj posłużę opisem, bo on idealnie wyjaśnia, co jest treścią. W niedalekiej przyszłości wybuchła wojna, która rozpieprzyła całą ziemię. Ci, co mieli przeżyć, zginęli, a ci, co mieli zginąć, przeżyli. Grzebią teraz w śmieciach starego świata w poszukiwaniu żarcia i świerszczyków. Jeden z nich jest ścigany przez mutanty, które chcą z niego zrobić kebaba. Nie wiedzą jednak, że mają do czynienia z postapokaliptycznym Jezusem. Dzieci stwórcy Hieny to pierwsza część komiksu o walce Reja ze zmutowaną hołotą ocalałą po trzeciej wojnie światowej. Wow, tak, opis e, zaskakuje. E, trochę tutaj e, mamy jakby, jakby herezji, tak? Mamy do czynienia z nowym Jezusem e, i po trzeciej wojnie światowej. E, za chwilę zdradzę miejsce, bo ono też jest dosyć ciekawe, e, ale w tym czasie jakbyś mógł powiedzieć, co cię skłoniło do mm, przedstawienia takiego świata postapokaliptycznego.
Postapokalipsa to takie moje ulubione klimaty. Lubiłem sobie pograć za dzieciaka w Fallouta i jednym z moich ulubionych filmów jest Mad Max.
Wiedziałem.
<laughs> Więc, więc wybór był prosty. A ze względu na to, że zainteresowałem się teoriami spiskowymi, yy, chciałem to połączyć i z tego powstał właśnie Ray, czyli taki bohater w postapokaliptycznym świecie, ale to nie jest tak naprawdę bohater, tylko antybohater, bo ja sam jestem fanem takich antybohaterów typu Ash Williams z Martwego Zła, w którym on właściwie wszystko partoli i to, Ray to jest właśnie taki bohater. Lubię też trochę kontrowersji, więc i czarnego humoru, dlatego te, te kebaby, mutanci i ten post, tak, świerszczyki, postapokaliptyczny Jezus, to się wszystko łączy w taki majonez, który serwuje czytelnikowi.
<laughs> Świerszczyki. <laughs> Podziemna studnia jest, jest grubsza i też jest zszywana. To też jest informacja dosyć istotna. Drugi tom serii Dzieci Stwórcy. Po starciu z mutantami Ray, Caleb i Melissa udają się do podziemnego miasta, gdzie mają nadzieję opchać szajs, który udało im się nazbierać w ruinach. Tym razem czeka ich konfrontacja z kruczakami z chowu beczkowego. Przygotujcie się na dietę bogatą w uran. Komiks od lat szesnastu. Tak, i znowu tutaj przedstawiasz taki dosyć humorystyczny sposób właśnie ten no, niezbyt przyjemny, niezbyt przyjazny i optymistyczny świat, bo jest po wojnie. Co ciekawe, popatrzcie, mamy pierwszą wzmiankę o miejscu. Mamy dawne południe Polski. Za chwilę przejdziemy w trzecim tomie do miejscowości konkretnej, ale tutaj faktycznie umiejscowiłeś ten świat w Polsce.
Tak, zgadza się. Wszystkie miejsca jakby mm, mają odwzorowanie w prawdziwych miejscach, także dla łowców, dla łowców ciekawostek można zwiedzić południe Polski i <laughs> sprawdzić, które to są miejsca.
Tak. I powiem wam od razu, zdradzę, zdradzę od razu, że to miejsce, które tutaj jest, no właśnie, podziemia Kłodzka. Dokładnie. Ja od razu poznałem, ponieważ byłem w tym miejscu i, i tak płynnie przechodząc, płynnie przechodząc do trzeciego tomu, tutaj no, pokazujesz faktycznie to Kłodzko i co mnie zadowoliło zresztą, ale tak, Mamy nie tylko miejsce, ale też i od razu czas. Mamy już pełny świat przedstawiony. A mianowicie dwunastego października dwa tysiące sto dwudziestego roku, okolice Kłodzka. I to chcę pokazać, te okolice Kłodzka, bo to, o, jest. To mm, bez problemu osoby, które były w Kłodzku, które zwiedziły Kłodzko, może nawet mieszkają w Kłodzku, bez problemu poznają, a mianowicie Kościół Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Zgadza się?
Tak, zgadza się. <laughs>
Tak, ja od razu poznałem i oczywiście te tunele z twierdzy w Kłodzku. Dlaczego to miasto? Co cię zaciekawiło w nim?
No bo też tam byłem i też mi się spodobało. Poza tym lubię podziemia i jaskinie. Stwierdziłem, że no w świecie postapokaliptycznym, gdzie po ruinach miasta biegają mutanci i zżerają ludzi, no to najbezpieczniejsze miejsce jest w podziemiach, gdzie e, można się schronić, tak. Także to myślę najodpowiedniejsze miejsce. E, no i nie jedyne, które się podziemia, które się pojawią w dzieciach stwórcy.
Mhm. Mamy ludzi, mamy mutantów, e, pewna sytuacja związana z talizmanem, prawda? I opis świetnie też pokazuje coś. I to chcę też odczytać. Jeśli uwielbiasz legendy o smokach, dzielnych bohaterach i magii, to nie ta bajka. W postapokaliptycznej Polsce dzieci stwórcy smoki są brutalne, psychodeliczne i mają bazuki zamiast mordy. I co tu więcej dodać? <laughs> Tak, i ten tom, czy zeszyt, jest już inny. On się różni od tych poprzednich. Nie tylko tym, że ma więcej stron, a mianowicie czterdzieści, ale jest klejony i jest też na innym papierze. Z czego wynika ta różnica?
Podczas wydawania Podziemnej Studni nie podobała mi się ta broszurka, w sensie strasznie ten środek się wybrzusza, jest taka szpara. Stwierdziłem, że chyba jednak przejdę na, na grzbiet przy takiej ilości stron, a nawet większej. A skoro już trzecia część miała więcej stron, no to to nie było problemu, żeby zrobić ten grzbiet. A jeśli chodzi o papier, to mm, pierwsze wydanie Hien i Podziemnej Studni, pierwszy druk miał właśnie taki papier, taki kremowy i stwierdziłem, że to świetnie pasuje do postapokaliptycznych klimatów, nie? Także no, yy, dostałem feedback, że no to tak trochę gorszy papier i
Mhm.
że tak nie, nie pasuje, ale jak ta osoba usłyszała, że właśnie bardziej do postapokaliptycznych klimatów yy, chciałem to zastosować ten papier, to w sumie stwierdziła, że, że nawet pasuje. Nie? A jeszcze yy, jedna rzecz jest wyjątkowa w tym tomie, a nawet dwie, bo yy, po pierwsze cały ten komiks był yy, robiony w digitalu na tablecie graficznym w programie, gdzie poprzednie dwie części były na kartkach robione i skanowane. I druga rzecz, nie wiem, czy zauważyłeś, na pierwszej, jednej z pierwszych stron masz informację właśnie o, o I S B N i o tym, że opieką redaktorską zajęła się Paulina Matynka. I tutaj przy tej części jakby wspólnie mm, y, poprawialiśmy ten komiks, żeby y, no, jakby to określić, no nie po prostu, żeby był lepszy, ale żeby mm, nakreślić jakiś kierunek w tym komiksie, żeby, i, mm, na, żeby cała ta fabuła nabrała tempa. Y, no na pewno jak czytałeś, to zauważyłeś, że jest taki punkt środkowy w komiksie, w którym wszystko się wala i to właśnie ten punkt był jakby konsultowany z Pauliną, także tutaj już od razu <laughs> chciałem jej bardzo podziękować za pomoc i myślę, że no, wyszło no, pięknie.
Mhm. Mhm. Jeżeli miałbym wyrazić swoją opinię, to tak, co pierwsze, bardzo dobrze, że powiedziałeś o tym papierze, ponieważ rzeczywiście odnosi się wrażenie, że jakiś lekki jest regres, ale jeżeli mówisz, że to ma dodać dodatkowego, dodatkowej aury postapokalipsy, no to to jest wszystko świadome, tak? Więc o to chciałem się dopytać. Dobrze też, że wspominasz o, o takim wsparciu, tak? Wsparciu tej pomocy, opiece redakcyjnej. I tak, w stopce redakcyjnej to jest, ja też pokazałem na końcu podziękowania, więc widać też pod względem ilustracji, pod względem takiej jakby kompozycji, że jest, mogę użyć takiego słowa, bardziej takie dopieszczone. Jest. Czuję, że z zeszytu na zeszyt jest, jest progres w tym momencie. I pod względem też ilustracji, takie precyzyjniejsze. I, i właśnie zapytanie, bo dosyć ciekawe, ciekawe tutaj łączysz style. Mamy postapokalipsę, mamy Polskę, trzecią, po trzeciej wojnie światowej, tak, mamy tutaj mutantów, ludzi, ale Kreska, tutaj postacie są dosyć mangowe. Widzę, że zmierzasz w taką stronę bardziej gdzieś tą orientalną, która no, w tym momencie też wiedzie prym, jest bardzo modna, wpadająca w, w oko.
No tutaj jest trochę inaczej, bo mm, też słyszałem właśnie, że te mutanty są bardziej takie mangowe i z tym się zgodzę, bo faktycznie tam ta jedna postać y, ma takie mangowe oczy, y, ten kurczak zmutowany, ale ogólnie nie idę w mangę, w sensie mm, bardziej lubię takie realistyczne komiksy frankofońskie, więc y, ogólnie nie wzoruję się na mangach, tak?
Mhm. No rozumiem. No to dobrze, że też tak mówisz, bo trochę odczułem. Odczułem tutaj pewne naleciałości z mangi, więc...
No może, może odczułeś, bo y, zastosowałem y, takie zabiegi jak rastry, które są stosowane w mangach i te wszystkie mm, tła, y, nie wiem, na przykład, y, które mają y, wyeksponować jakieś emocje w postaciach, no to to jest typowo mangowe, tak? Tego w europejskich komiksach raczej nie doświadczysz. I, i pewnie stąd to wrażenie, tak? Ale same postacie, zauważ, że one nie mają jakichś takich dużych oczu albo no to jest raczej takie marvelowskie bardziej.
Dobrze, no pozostawię to do odbioru widzów. Każdy po swojemu to też odczytuje, więc, więc fajnie. Fajnie, że konfrontujesz też tę, te, te informacje. No dobrze, słuchaj, tutaj są trzy części. Części e, komiksu, e, jakiegoś dłuższej opowieści, ponieważ ty nie kończysz na trzecim, trzecim zeszycie. Jest ewidentnie napisane, ciąg dalszy nastąpi. E, I w takim razie się zastanawiam, bo skoro my czyta- czekaliśmy e, trzy lata, tak, na trzecią część, e, to jak długo będziemy czekać na czwartą? I jeszcze jedno takie dodatkowe pytanie. Na ile zeszytów planujesz opowieść Dzieci Stwórcy?
Jeśli chodzi o pytanie, ile tomów planuję, to nie jestem w stanie ci odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ mam zarys fabuły, wiem, do czego wszystko zmierza, ale nie wiem, ile to tomów no, po prostu wyniesie, ponieważ no, bohaterowie sami kreślą historię dla siebie i jak dojdą do końca, no to to wiedzą tylko oni.
Mogę powiedzieć, że ten tom Smok Ludojad nie był tak naprawdę planowany jeszcze rok temu. To ta, ta część miała zupełnie inaczej wyglądać, ale stwierdziłem po ukończeniu B, że, że to, co stało się na końcu drugiej części, powinno mieć jakąś kontynuację, jakiś rezultat w kolejnej części i dlatego Smok Ludojad wygląda jak wygląda i że jest Smok Ludojad, bo w ogóle miało go nie być.
Mhm.
Na razie mam zaplanowanych tak, jeśli chodzi rozpisanych, cztery tomy kolejne, a kiedy będzie kolejna część, tego nie wiem. Możliwe, że za, za dwa <laughs> lata, bo w, w chwili obecnej jestem w trakcie rysowania Wielkiego Deszczu drugiej części.
Mhm.
Trochę mi to zajmuje ze względu na mm, sytuację prywatną, mam mniej czasu na rysowanie, ale jak będę miał już trochę luźniej, myślę, że przy, przyspieszę, jeszcze w tym roku się uda skończyć i no i wtedy zabiorę się za, za czwartą część. Ale samo rysowanie myślę, że, że nie będzie długo trwało, bo na przykład nad Smokiem Ludojadem poświęciłem pół roku, czterdzieści stron, z tym, że tutaj poprawki trwały drugie pół roku i dlatego dopiero w tym roku zostało, zostało wydany ten tom.
Mhm. I tak na zakończenie jeszcze jedno bardzo ważne pytanie, bo to po przeczytaniu tego komiksu, który siłą rzeczy to się szybko czyta, bo nie ma aż tak wielu stron i szybko się czyta, bo jest ciekawe. I naszła mnie taka myśl, dlaczego wydajesz to własnym sumptem? Jest bardzo dużo wydawnictw polskich. Te wydawnictwa przyciągają też polskich twórców, którzy no, mają możliwości naprawdę dosyć duże i, i promocja, i opieka. I myślę, że twoje komiksy są na tyle charakterystyczne, na tyle ciekawe, że, że myślę, że wydawnictwo mogłoby się tym zainteresować, ale jednak nie. Wybrałeś taką drogę niezależną. Z czego to wynika?
Myślę, że to wynika z tego, że nie chcę żadnych wpływu na to, co się dzieje w komiksie. Chcę być całkowicie niezależny, bo jak zauważyłeś, on jest bardzo specyficzny i no nie wiem, czy, czy ktoś w ogóle chciałby wydać tego typu rzecz no, w wydawnictwie, ale myślałem nad tym i no, jakby nie, nie skreślam tego, że, że kiedyś zgłoszę się do wydawnictwa i kto wie, może akurat ktoś się zainteresuje.
Dobrze. Ja myślę, że osoby, które przeczytały Dzieci Stwórcy, byłoby dobrze, gdybyście się podzielili jeszcze swoimi przemyśleniami. Co wy myślicie na temat tego komiksu i czy warto byłoby zasięgnąć tę informację od wydawcy? No właśnie, niech to pozostanie takim otwartym pytaniem, co?
Dobre pytanie. Też jestem ciekaw.
Dobrze. No właśnie. Więc serdecznie ci dziękuję za spędzony ze mną tutaj czas. Dzięki, że odpowiedziałeś na kilka nurtujących mnie pytań.
No, dzięki również za wywiad. No, fajnie, fajne pytania zadawałeś. No i widać, że wciągnął cię świat.
Tak, i żeby, że będziemy w kontakcie. Tak, czekam na czwarty tom.
Tak.
<laughs> Dziękuję i dziękuję wam, że spędziliście z nami czas. Koniecznie dajcie znać, co wy o tym wszystkim myślicie. Ze mną był Piotr Biczyński o pseudonimie Bichuck. No nie wiem, przyzwyczajony jestem chyba do Bichucka. <laughs> Wybacz.
Niech będzie Bichuck.
Do zobaczenia. Cześć.
Na razie.
Dobra, to jeszcze może tak pogadajmy chwilkę. Przypomnij mi e, z tym Bolesławcem, e, bo ty z okolic jesteś, tak? Tutaj. E, wiem, że mieszkasz teraz w Krakowie.
To znaczy, tak.
No, a pochodzisz?
Mieszkam w, Kra- w Krakowie, a pochodzę z Bolesławca.
Z Bolesławca, z samego, z samego Bolesławca.
Tak.
Mhm.
Tak, tak.
A gdzieś tam na obrzeżach e, mieszkałeś, czy, czy w centrum? Wiesz, ja Bolesławiec w sumie tak w miarę dobrze znam. Wiesz, czasami tam się jeździ.
No, no dzielnica Jana Pawła. Nie wiem, czy kojarzysz. Yy, tam, gdzie jest Tesco, Intermarché, tamte rejony.
Mhm. Dobra, dobra. No, dobra, no to już wiem. No, no widzisz, no mówię, no to świat jest mały. Jak ja zobaczyłem <laughs> wiesz, ten Bolesławiec tutaj, wow. E, a to też nawet nie wiedziałem, że tu jest drukarnia.
A nie, nie ma drukarni. W sensie ja to drukuję w Bydgoszczy, w Polisz Druku, a daję wydawnictw, wydane Bolesławiec, no ze względu na to, że jestem tam zameldowany i po prostu, wiesz, jak często zmieniam adres zamieszkania, no to stwierdziłem, że ten stały po prostu podam i nie będę się tam bawić.
To co? Mhm. A w tym sensie, no dobrze, no to wszystko już jest wyjaśnione. Skąd ten Bolesławiec?
No ale jak mówiłem, świat jest mały.
No ale żeby ludzie poznali, że w Bolesławcu też, z Bolesławca jest jakiś komiksiarz.
No dokładnie. Wiesz, że Bolesławiec nie tylko ceramiką stoi.
Właśnie. Za parę lat, no to to będzie już sławny komiks. Także.
<laughs> Dokładnie. No. <laughs> Więc będę się szczycił tym, tą naszą znajomością i tym materiałem. Więc jeżeli pozwolisz, to to, to, to co teraz było, to pójdzie na sam koniec po napisach, bo, bo to jest fajne.
Właśnie, że spoko.
<laughs> A już się nagrywa. To co? To zaczynamy.
Okej.
Dobra.